Hej, jeśli oglądasz ten film, najprawdopodobniej wybrałeś nasz zestaw do pielęgnacji odzieży skórzanej Xzone, za co serdecznie dziękujemy. A teraz specjalnie dla Ciebie instrukcja obsługi online. Zestaw ten jest dedykowany do odzieży motocyklowej skórzanej, zarówno do kombinezonów, kurtek skórzanych, jak i butów oraz rękawic motocyklowych. Pamiętaj o tym, że jeśli masz elementy plastikowe lub strecze z kevlarem, to też tym zestawem dasz sobie z tym radę. A teraz krok po kroku pokażę Ci, jak zastosować nasz zestaw. Krok pierwszy. Czyszczenie skóry. Ale zanim do tego przystąpimy, przygotujmy sobie stanowisko pracy. My tutaj zalecamy wygodny, duży stół, kombinezon, czy to buty, czy rękawice, cokolwiek chcecie wyczyścić, kładziecie na stół, wasza wygodna pozycja i działamy. Do tego potrzebujemy środka do czyszczenia skóry z Xzona, szczotki z Xzona i jakiekolwiek zwykłe mikrofibry lub gąbki takie kuchennych do naczyń lub nawet ręcznika papierowego. No i to wszystko. Ważna rzecz, zanim zaczniecie czyścić, zróbcie test w niewidocznym miejscu na skórze. Często jest to przy zamku głównym od wnętrza czy przy kołnierzu. Szczególnie dotyczy to kolorów fluo. Jeśli w trakcie testu wyszło coś niepokojącego dla Ciebie, czyli schodzi kolor albo po prostu coś się wydaje, że coś jest nie tak z tą skórą, odezwij się do nas, na pewno Ci pomożemy, a jeśli wszystko jest ok, no to działamy dalej. Przystępujemy do działania. Bierzemy nasz produkt do czyszczenia, ale pamiętaj, żeby wcześniej nim wstrząsnąć. Do tego szczotkę trzeba ją wcześniej zwilżyć. Otwieramy korek, tutaj jest fajnie, bo jest pianownica, więc bardzo łatwa aplikacja. Nakładamy tą pianę na szczotkę i okrężnymi ruchami sobie dane miejsce w kombinezonie czyścimy. Jeśli kombinezon czyścicie w całości, to pamiętajcie, żeby robić to po kolei, nie robić tego chaotycznie, żebyście się nie pogubili, co jest wyczyszczone, a co jeszcze nie. Więc czyścimy sobie tą szczoteczką najlepiej okrężnymi ruchami, miejsce po miejscu i czyścimy do momentu, aż ta piana nam zniknie. Jeśli ta piana zniknie, znaczy, że musimy ściągnąć cały ten osad, cały ten brud. No i bierzemy właśnie wspomnianą wcześniej jakąkolwiek mikrofibrę czy jakąkolwiek gąbkę kuchenną, ścieramy do sucha i zostawiamy do wyschnięcia ten kombinezon. Do wyschnięcia znaczy parę godzin i dopiero wtedy się okaże, jak wyczyściliście wasz kombinezon. Jeśli zostaną jakiekolwiek robaki, muchy czy jakikolwiek osad, to te czyszczenie, ten proces trzeba po prostu powtórzyć. Jesteśmy już po udanym czyszczeniu, a teraz musimy tą skórę po prostu zostawić do naturalnego wyschnięcia. Pamiętaj, żeby tej skóry nie wywieszać na słońce, nie dawać na grzejnik, ani nie używać suszarki. Po prostu naturalne schnięcie w domowych warunkach. Krok drugi. Nawilżenie. W zestawie znajdziesz mleczko do nawilżenia skóry oraz dedykowaną mikrofibrę. Pamiętaj, że zanim użyjesz naszego mleczka, warunkiem koniecznym jest to, aby skóra była wcześniej wyczyszczona, więc mleczko nakładamy tylko i wyłącznie na czystą skórę. Tak więc zaczynamy. Bierzemy mleczko, ale pamiętaj, żeby je wcześniej wstrząsnąć. Do tego jest tutaj blokada pompki, trzeba ją odblokować i nakładamy sobie taką pompeczkę na mikrofibrę i tą mikrofibrę rozcieramy sobie, znaczy to mleczko rozcieramy w tej mikrofibrze i nakładamy na skórę. Jest to bardzo wydajny produkt, bo na taki kombinezon wystarczy 4 do 5 pompek. Jeśli chodzi o buty, 1-2 pompki, rękawice 1 do 2 pompek. Także cienka warstwa i to tyle.
Mleczko już mamy nałożone na skórę, a czas wchłaniania się tego mleczka jest zależny od kondycji waszej skórzanej odzieży. Pamiętajcie o tym, że jeśli ta skóra jest bardzo sucha, to to mleczko też bardzo szybko się wchłania. Szybko to znaczy parę godzin, czasami godzina, dwie, trzy, to znaczy naprawdę ta skóra jest przeschnięta. Jeśli mleczko się wchłania ponad 24 godziny, skóra jest w dobrej kondycji. Są też tak garbowane skóry, głównie dotyczy to producentów typu Dainese lub Speedy, które mają zewnętrzną warstwę takiego ala silikonu i przez to te mleczko też będzie się wchłaniało troszkę dłużej. Dłużej to znaczy 3-4 dni. Więc jeśli macie taki kombinezon i to mleczko nie chce się wchłonić w te 24 godziny, to spokojnie musicie dać temu troszkę więcej czasu. Nasze mleczko w pełni się wchłania, więc nie pozostawia żadnego osadu, co jest bardzo istotne w przypadku skór matowych. Więc jeśli macie skórę matową, użyjecie naszego mleczka, a to mleczko się wchłonie, to dalej ta skóra zostaje matowa. Tak samo dotyczy to skór w połysku. Jeśli macie w połysku, po użyciu mleczka dalej będzie w połysku, jak to było przy zakupie waszej odzieży motocyklowej. Jeszcze mały protip, jak zaoszczędzić mleczko, które i tak jest mega wydajne. Wystarczy sobie tą mikrofibrę dedykować tylko i wyłącznie do mleczka i po nawilżeniu schować do boksa, żeby się tylko na nią nie kurzyło. I przy następnym nawilżaniu waszego kombinezonu wystarczy nie 4-5 pompek, a jedna lub dwie. Istotą tego produktu jest to, że blokuje rozwój bakterii, czyli zapobiega powstawaniu brzydkich zapachów wewnątrz waszej odzieży motocyklowej. Jony srebra aktywnie utrzymują się na powierzchni przez 72 godziny, dlatego zalecamy stosować je bezpośrednio przed założeniem waszej odzieży. Jak stosować jony srebra? Przed użyciem wstrząśnij, ściągnij korek zabezpieczający i równomierną warstwą spryskaj całe wnętrze odzieży, szczególnie w newralgicznych miejscach. Dziękuję, że wytrwałeś do końca. Mam nadzieję, że ten instruktaż pomoże Ci w domowych warunkach zadbać idealnie o Twoją odzież motocyklową skórzaną. A jeśli masz jakiekolwiek pytania dotyczące pielęgnacji lub czyszczenia odzieży, odezwij się do nas, a my z przyjemnością pomożemy.